Ja na pewno jestem zadowolony z tempa, jestem zadowolony z jakości, z tego, że było dużo ciekawych akcji, jak na ten pierwszy sparring, zarówno w pierwszej, jak i w drugiej części meczu. Oczywiście nasza przewaga wynikała także z tego, że drużyna Wisły Płock grała praktycznie jednym składem cały mecz. My zmieniliśmy 10 zawodników w przerwie i w miarę upływu czasu ta nasza przewaga była coraz większa, natomiast to dla nas też było ważne, aby trzymać ten rytm, aby cały czas grać, aby budować akcje, starać się wykonywać te zadania, które sobie nakreślamy przed meczem, a ćwiczymy w treningach. A najbardziej zadowolony jestem z tego, że wszyscy skończyli zdrowi. Wyróżniłbym na pewno personalnie kogoś, ale nie tutaj, tylko tam, kiedy będziemy w szatni, bo na tym to polega. Wszyscy mają pracować. Każdy ma się jak najlepiej przygotować do sezonu, każdy ma być gotowy, każdy ma robić wszystko, aby wejść na wyższy poziom sportowy. Tylko i wyłącznie takie podejście spowoduje to, że ci piłkarze będą lepsi i będą zadowoleni, o to chodzi. No to co powiedziałem, na pewno jestem zadowolony z ich postawy, bo zagrali dobrze, nie uniknęli błędów, normalne to jest, natomiast to, co sobie zakładaliśmy, było realizowane. Mieli trzy zadania do wykonania i te trzy zadania były wykonywane w należyty sposób. Oczywiście były momenty, gdzie można było lepiej dograć, więcej widzieć, gdzie można było szybciej zagrać, ale nad tym pracujemy. To nie jest tak, że to, co się narysuje na tablicy, od razu będzie przez drużynę realizowane, tym bardziej, że jest jeszcze przeciwnik, który biega, przeszkadza, który zamyka linię podania, ale trzeba powiedzieć, że momenty były dobre. No, ale po to poszedł do seniorskiej piłki, aby trenować z bardziej doświadczonymi zawodnikami, aniżeli to jest w drugim zespole. Po to poszedł, aby nabrać pewności siebie, po to poszedł do Zagłębia, aby grać bardziej w kontakcie z silniejszym przeciwnikiem i to widać, ale Konrad ma jeszcze duże rezerwy. On jeszcze musi dużo nad sobą pracować, aby być dobrym piłkarzem, ma papiery na to, ale nie tylko on, bo po Wietesce też widać, że jest innym piłkarzem niż był pół roku temu. I po Makowskim, i po wielu innych, ale to co powiedziałem, ja tutaj nie będę ich oceniał indywidualnie. Mamy na to specjalną salkę zorganizowaną przez kierownika i tam im powiem. Daniel ma być gotowy do gry zarówno na skrzydle, jak i w ataku. Zobaczymy, co się wydarzy w najbliższych dniach. Wiemy, że mamy w planie pozyskanie napastnika i wtedy będziemy innych możliwości szukać. Natomiast Daniel ma walczyć o miejsce w składzie. Zaaklimatyzował się przez te pół roku, jest mądrzejszy o te pół roku, jest bardziej świadomy tego, jaki to jest klub, jak wielki to jest klub i jak trzeba tutaj się prezentować, aby grać. Potrafi grać, chociaż mogę powiedzieć, Tak naprawdę w czasie przeszłym potrafił grać, bo ja go znam bardziej z Molde niż z Legii, bo w Legii w ostatnim czasie nie zagrał chyba żadnego całego spotkania, dlatego trudno jest go ocenić. Natomiast wcześniej przegrywał rywalizację o miejsce w składzie z innymi piłkarzami. Natomiast temat tamtego sezonu już jest zamknięty, jest czysta kartka i pracujemy na nowy. Być może mam jakąś informację w tej chwili na telefonie, kiedy dotrze. Nie odpowiem, bo nie chcę kłamać. Nie powiem, że przybędzie w poniedziałek, bo może być we wtorek, a może być w niedzielę, jutro. Dlatego zobaczymy. Natomiast oczywiście nie może taka sytuacja trwać wiecznie i długo, bo nie mogę na to pozwolić. Musi być przygotowany do tego, aby grać, bo musimy patrzeć na dobro drużyny, na to, jak dalej mamy wyglądać, a tylko i wyłącznie poprzez dobre przygotowanie mamy szansę na to, aby cokolwiek zdobyć. To, co powiedziałem, my zapominamy o tym, że zdobyliśmy tytuł Mistrza Polski. Była radość przez 2 tygodnie, będąc na urlopach. Dzisiaj jesteśmy skoncentrowani na swojej pracy, bo przed nami nowe wyzwania. Tak, Jarek Dręzgoda do nas dołączy 2 lipca. Rozmawiałem z nim od razu po meczu znaczy nie rozmawiałem, tylko wysłałem mu informację SMS-em, żeby odpoczął, zresetował się, zaczął myśleć pozytywnie i 2 lipca widzimy się na treningu. Tak, cały czas jesteśmy z Rado w kontakcie, on tam bardzo intensywnie pracuje, poddawany jest rehabilitacji i też to potrwa około tygodnia, 10 dni, zanim wróci. Jesteśmy optymistami do tego, że nie będzie potrzebny zabieg, którym wcześniej byliśmy straszeni. Nie chciałbym, aby do tego doszło, bo to wykluczyłoby Rado na kilka miesięcy. A tak, wracając z Serbii, będzie przygotowany, bo on robi tam te rzeczy, które my tutaj robi, natomiast dodatkowe ma zajęcia manualne ze specjalistą. Nie ma szans na to, żeby Sanogo zagrał. Będziemy chcieli go wprowadzać od poniedziałku do drużyny w takie minigierki, bo do tej pory trenował z nami od poniedziałku, ale bez kontaktu, bez przeciwnika, tylko wtedy, kiedy rozgrywaliśmy schematy, kiedy mieliśmy technikę podania. Natomiast już pomału, myślę, że od poniedziałku powinien być widziany tutaj na boisku w takiej kontaktowej grze.